Witam wszystkich serdecznie, jest to filmik wprowadzający do nowej serii, która będzie polegała na tym, że pokażę wszystkie rodzaje szpachlowania suchej zabudowy od Q1 do Q4 przy użyciu różnych narzędzi na różne sposoby oraz przy użyciu różnych rodzajów taśm. Aktualnie na tej realizacji przed chwilą zakończyłem etap gruntowania płyt. Generalnie nie trzeba tego robić, pod warunkiem, że płyty były dobrze składowane i nie są one zapylone. Mimo wszystko ja zawsze gruntuję te płyty, jak to się mówi, dla świętego spokoju. Gruntowałem oczywiście metodą natryskową, użyłem do tego dyszy FFLP 510 i przy tym rozmiarze dyszy również warto wymieniać filtry w pistolecie oraz agregacie na mniejsze. W tej serii filmików wykorzystam cały system Knaufa i tak właśnie dla przykładu etap gruntowania wykonałem gruntem Universal Grunt z Knaufa, oczywiście nierozcieńczonym. Etap fugowania płyt wykonam tą masą GK Start również z Knaufa, jestem bardzo ciekawy, jak to się będzie sprawować. Generalnie można ją aplikować do 10 mm i podobno nie ma skurczu. Zobaczymy w praktyce. Następnie etap od Q1 do Q2 wykonam przy użyciu masy Knauf Fill and Finish i znam ją bardzo doskonale, więc tu raczej nie będę jej testować, ale zobaczycie w boju, na co ją stać. Następnie etap Q3 i Q4 wykonam przy użyciu gładzi Knauf Roll and Spray i nie ukrywam, że pokrywam w tym wielkie nadzieje, ponieważ niejednokrotnie ludzie właśnie na live pisali, żebym sobie przetestował tą masę. Można ją aplikować do grubości 5 mm i podobno nie ma skurczu. Zobaczymy, jak to się sprawdza. Generalnie jeszcze w międzyczasie porobię testy, że porobię różne formatki o różnych grubościach i będę to zalewać tymi wcześniej wspomnianymi masami. Zobaczymy, czy się to kurczy. Jeżeli się kurczy, to jaki ma skurcz, czy przy jakiejś naprawdę mega grubej warstwie, czy to pęka i co się z tym dzieje. Na samym końcu, jak już gładzie będę miał wyszlifowane, odpylone i zagruntowane wcześniej wspomnianym gruntem, przemaluję to wszystko farbą gruntującą, malującą, również z Knaufa, która się nazywa Grunt i Farba. Zobaczymy, jak to się sprawdza. Jeżeli chodzi o taśmy, którymi będę zbroić płyty karton gipsowe, to na co dzień każdą swoją realizację wykonuję na zwykłej taśmie papierowej. No i w narożniki wklejam czerwonego tough tape'a, tak zwaną taśmę amerykańską. Narożniki perforowane będę osadzać na takera i zbroić to taśmą flizelinową, również z Knaufa. No i dostałem jeszcze taką taśmę Knauf Kurt, jest to hybryda taśmy papierowej z flizelinową. Na pierwszy rzut oka wygląda to tak jak zwykła taśma papierowa, z tym, że właśnie ma taki meszek z flizeliny z jednej i z drugiej strony. Wygląda to obiecująco. Jeszcze od gipsowo.pl dostałem takie flizeliny na testy. Generalnie dużo o nich słyszałem, mam znajomych, co na nich działają, jednak jakoś nigdy nie miałem okazji nimi pozbroić płyt karton gipsowych. Pierwsza to jest Fiba Fuse, jest to taka grubsza, powiedzmy zwyczajna flizelina, a druga jest to również flizelina, z tym, że jest jeszcze zbrojona. Jeżeli byście chcieli, żebym zrobił test, w którym porobię formatki z płyt karton gipsowych i pozbroję je właśnie przy użyciu tych wcześniej wspomnianych wszystkich taśm, tak by można było sprawdzić, co jest najbardziej wytrzymałe i co najbardziej się sprawdza, to koniecznie dajcie znać w komentarzu, wpisując jednocześnie, jakich mas do jakich taśm użyć.
A teraz bym chciał pokazać, w jaki sposób na pewno nie osadzać i nie obrabiać drzwi ukrytych. Oczywiście ta ścianka nie była przeze mnie robiona ani przez młodego, ani przez łysego. Taki stan mnie tutaj zastał. Zresztą jak wiele tutaj kwiatków, których może Wam pokażę w kolejnym odcinku. Pierwsza sprawa, zawsze nad drzwiami powinna być ładnie zacięta L-ka. Jak widzicie, tutaj jest jedna płyta, tutaj druga, no i trzecia. Generalnie cudotwórcą nie jestem, chociaż szczerze wierzę w to, że i tak mimo to papier to wytrzyma, ale nie powinno się tak robić. Dlaczego ktoś tak zrobił? Nie mam pojęcia. Jak możecie zauważyć, wszystkie tutaj te ranty dookoła to są oryginalne, fabryczne ranty płyt karton gipsowych, czyli te lekko zapadnięte. Zrobił tak dlatego, ponieważ te drzwi są za bardzo w głąb osadzone do łazienki, a mianowicie jak przyłożę sobie poziomicę czy też metrówkę, rant tych drzwi jest cofnięty do łazienki o jakiś milimetr półtora. Dla mnie najbardziej optymalną formą jest właśnie, gdy ten rant jest wystawiony od płaszczyzny ściany o jakiś milimetr półtora. Pamiętaj, żeby być na bieżąco, warto subskrybować mój kanał. Dzięki za dzisiaj i do następnego.